Witam serdecznie. Dzisiaj króciutko, mianowicie temat brzmi, jak sprawdzić stan baterii na Chromebook. W tym celu otwieramy Crosha. Co to jest crosh? Ogólnie jak go otwieramy, to już pokazywałem, tutaj znajdziecie w prawym górnym rogu filmik. No jest to po prostu taki wiersz poleceń. I jak sprawdzić tutaj stan baterii? Wpisujemy tutaj odpowiednią komendę, taką jak battery, odpowiednik spacji, test i naciskamy po prostu Enter. I teraz poczekamy sobie 300 sekund, czyli 5 minut, byśmy mogli stwierdzić fajną rzecz. Mianowicie taką, ile procent baterii stracimy w te 5 minut. Ogólnie tutaj mamy stan baterii. Stan baterii wynosi 97,97%. Także można powiedzieć, że bateria praktycznie nic nie straciła na żywotności, a już kawałek czasu tego Chromebooka mam i na nim pracuję. Ogólnie bateria trzyma bardzo fajnie. Jest to Chromebook Acer cb314 2H. Dobrze, poczekamy sobie tutaj te 300 sekund i zobaczymy, ile tutaj on nam pokaże, że stracimy procent przy 5 minutach pracy. Ogólnie jeśli chodzi o ten sprzęt, to był on omawiany w jednym z materiałów. Tutaj pojawi się odnośnik, jeśli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. I tutaj nawet mamy wypisane, że bateria potrafi działać nawet więcej jak 15 godzin i ja się z tym zgadzam. Ta bateria trzyma świetnie. W stosunku do zwykłego laptopa, no jest to po prostu przepaść. Zapomniałem jeszcze dodać, że test oczywiście przeprowadzamy bez użycia zasilacza, czyli po prostu Chromebook nie może być podpięty do sieci. Musi działać po prostu na samej baterii. I tutaj uzyskaliśmy właśnie nasz wynik baterii discharge na poziomie 0,41% na 300 sekund, czyli 5 minut. Czyli no, zaokrąglając, trzeba powiedzieć, że tracimy około 1% na 10 minut, nawet mniej jak 1%. No ale ja już zawyżyłem 1% na 10 minut, co nam daje na godzinę 6%.
Czyli bateria wystarczy na jakieś 17 bądź też 17,5 godziny pracy. O około 17 godzin. Także jest to wynik bardzo fajny. No i w ten sposób możemy też sprawdzić od razu właśnie żywotność tej baterii dzięki tutaj tej informacji Battery Health. I tutaj po tym discharge też możemy co nieco wywnioskować. No jeśli te zużycie będzie na większym poziomie i tutaj ogólnie te zdrowie będzie też na niskim poziomie, no to wszystko wiadomo na temat baterii, że nie jest za dobrze. W moim przypadku jest bardzo dobrze. Tak jak mówię, Chromebook kupiony już kawałek czasu temu, dosyć często na nim pracuję, także jestem zadowolony. Jak możemy zauważyć, właśnie tutaj ten spadek jest znikomy. No i w ten sposób możemy właśnie sprawdzić stan baterii na Chromebook. No i to by było wszystko na dzisiaj z mojej strony. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.